Marmury Elgina to fragmenty fryzu, metop i inne elementy architektoniczne pochodzące z ateńskiego Partenonu, które zostały zdjęte z Akropolu w latach tysiąc osiemset jeden do tysiąc osiemset cztery przez lorda Elgina, ówczesnego brytyjskiego ambasadora w Imperium Osmańskim, i przywiezione do Wielkiej Brytanii. Z czasem trafiły one do Muzeum Brytyjskiego, gdzie pozostają do dziś, budząc trwające ponad dwa stulecia spory międzynarodowe. Kontrowersje wokół marmurów wynikają z kilku kluczowych kwestii. Po pierwsze, powstaje pytanie o legalność ich wywozu. Grecy od dawna podnoszą tę kwestię, argumentując, że lord Elgin nie miał prawa do usuwania tych cennych zabytków. Choć twierdził, że działał za zgodą tureckich władz, Grecja utrzymuje, że firman, czyli urzędowe zezwolenie wydane przez Turków, nie upoważniało go do wywozu marmurów i w rzeczywistości jego działania spowodowały kradzież narodowego dziedzictwa. Drugą kontrowersją są etyka i metody, którymi posługiwał się Elgin. Wywóz marmurów odbywał się przy użyciu drastycznych metod, które prowadziły do poważnych uszkodzeń zabytków. Elgin polecił odłupywać rzeźby z Partenonu, co spotkało się z krytyką na całym świecie, ponieważ wiele z tych dzieł miało ogromne znaczenie historyczne i artystyczne. Spór ten stał się także istotnym punktem w międzynarodowych relacjach. Grecja domaga się ich zwrotu praktycznie od momentu uzyskania niepodległości, argumentując, że stanowią integralną część jej kulturowego dziedzictwa. Muzeum Brytyjskie natomiast broni swojego prawa do posiadania marmurów, powołując się na legalność ich zakupu i obowiązującą ustawę, która uniemożliwia oddawanie dzieł sztuki z kolekcji, wyjąwszy bardzo rzadkie przypadki. Ostatecznie spór o marmury Elgina jest jednym z najważniejszych przykładów długotrwałej debaty na temat zwrotu dzieł sztuki do krajów ich pochodzenia. Znajduje on odzwierciedlenie w rosnących napięciach pomiędzy Wielką Brytanią a Grecją oraz w globalnej dyskusji na temat etycznej odpowiedzialności muzeów za swoje zbiory. Kontrowersje te łączą się z szerszym kontekstem historycznym, który dotyczy kolonializmu, a także z potrzebą refleksji nad przeszłością i przyszłością światowego muzealnictwa.